Po spotkaniu z Karkonoszami Jelenia Góra z nami jest Ania Andrzejczyk, rozgrywająca K S Cracovia tysiąc dziewięćset sześć. Ania, przegrywacie ten pierwsze spotkanie od piętnastu lat po powrocie do pierwszej ligi w Krakowie. Jak uważasz, czego zabrakło?
No, przede wszystkim zabrakło moim zdaniem skupienia. Nastawiliśmy się, no jak przed każdym, y, przed każdym spotkaniem jakimkolwiek z me- w meczu. Y, no, że to będzie trudny przeciwnik, że damy z siebie wszystko, no nikogo nie lekceważymy. No, <laughs> no niestety no nie udało się. Dzisiaj się tak nastawiłyśmy bojowo. Trochę zabrakło nam, nie wiem, nie rozmawiałyśmy ze sobą, z obro- nie rozmawiałyśmy w obronie ze sobą. Nasze rzuty nie były jakieś tam bardzo skuteczne.
I tuż po spotkaniu z Karkonoszami Jelenia Góra nasza druga rozmówczyni Paulina Reichel, rozgrywająca K S Cracovia tysiąc dziewięćset sześć. Paulina, jakie wnioski nasuwają się po tym dzisiejszym przegranym spotkaniu?
Wnioski nasuwają się takie, że no, trzeba więcej i mocniej trenować. Przede wszystkim poprawić skuteczność. A myślę, że zabrakło nam bardzo takiego opanowania boiskowego i zimnej krwi, e, co było widać po podaniach i po rzutach na bramkę. Niecelnych.
Wkradało się dużo niedokładności, dużo, bardzo dużo niecelnych podań mogliśmy zaobserwować podczas dzisiejszego spotkania. Czy według Ciebie właśnie to zadecydowało o dzisiejszej porażce?
No jest to jeden z głównych argumentów, na pewno, zgadza się. No myślę, że to jest właśnie ten moment, gdzie na treningu w poniedziałek przychodzimy, no i zaczynamy chyba od, można powiedzieć, od podstaw, tak? No bo chwyt i podanie to jedne z takich najłatwiejszych rzeczy, tak?
Czego w takim razie w, w tych kluczowych momentach tego spotkania zabrakło?
Myślę, że przede wszystkim doświadczenia, no i tej zimnej krwi, żeby jednak na spokojnie e, rzucać bramki, bo zawodniczki no, wykorzystywały każdy nasz błąd do szybkim ataku, zdobywając bramki.
No pogubiłyśmy się, myślę, że dziewczyny trochę były zestresowane, bo to pierwszy mecz u nas, dużo kibiców, zwłaszcza naszych kibiców. <laughs> No nie mają co się właśnie zrażać, mają właśnie przychodzić nas bardziej dopingować. W końcu mamy nie tylko, mamy różne mecze w Krakowie i po prostu słyszy się czasami no, na osiedlu, jak po prostu wszyscy kibice krzyczą. U nas dzisiaj, co prawda, część kibiców coś tam krzyczała, ale no właśnie mają argument po to, żeby przyjść i pokazać nam, że oni też są i chcą, żebyśmy walczyli i żeby trzymają za nas kciuki.
Czyli chcesz powiedzieć, że za, za...
I żeby było dużo bramek i żeby dzisiejszy wynik nie był dwadzieścia trzy do trzydziestu, tylko że właśnie był ponad to, żeśmy były ponad tymi zawodniczkami i żeśmy pokazali, że to jesteśmy u nas na hali i my tu mamy wygrywanie, a nie one.
I tym apelem kończymy ten <laughs> wywiad. Dziękujemy bardzo. Ania Andrzejczyk.
Dziękuję bardzo.